I szybko, kapit-, e, szeregowy, musimy dojechać do naszej nowej bazy.
Dobrze, dobrze, kapitanie. Mamy tu nowego członka naszej drużyny, pana Chlebka sto dwanaście.
Chlebek sto dwanaście, mam nadzieję, że będzie przyzwyczajony.
No, też tak myślę.
Pana, bo tutaj pomyliłem chyba trasy.
E, e, dobrze, proszę pana. E, co ty, co?
No niedobrze właśnie, proszę pana, niedobrze.
E, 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 do, e, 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 mała przerwa, e, e, problemy techniczne. Okej. Okay.
E, dojechaliśmy już, nasza czwórka została ukradziona, ale dobra, możemy iść. Wchodzimy.
E, na pewno.
Chodźcie, chodźcie. Tak, tak.
Dobrze, to, idzie, to idziemy.
Idziemy.
Y, O nie, jeszcze pan Marcin tam został.
E, tak, tak. Dobrze. Panie Marcinie, proszę przyjść.
Jezus Maria. Dobra, jesteśmy wszyscy.
E, zgłoszę, poczekaj, muszę się zgłosić do centrali.
Y...
Halo, halo, mm, jesteśmy w bazie, proszę otworzyć drzwi. Teraz musimy e, włączyć e, specjalne urządzonko. Pana,
Tak?
musi chodź, e, niech pan za mną idzie.
Dobra, dobra.
Widzi pan, już nam otworzyli tu drzwiczki, proszę, bardzo ładnie. A jeszcze pan Chlebek sto dwanaście tam dostał.
Y, y, Okej.
Uwaga, start.
Y, uwaga. O kurde. O, panie, panie, panie kapitanie, <laughs> co pan robi?
Pakuję.
Y, jest pan superaśny.
Pana. Proszę pana. <laughs> Nieważne.
A, a jak pan Chlebek się czuje? Y, proszę tak nie kręcić głową. Y,
O, pana, o, dobra, nieważne. E, e, gasić światła.
kocham cię. Co to było? Pan Chlebek strzela.
Gasić światła. Idziemy spaciu, spaciu.
Dobrze, dobrze. Y, y, dasz mi y, pana Romejta?
E, pana Romejta, proszę pana, dałem ci.
Jeszcze temu gościowi.
Dobra, gasimy światła, wszystko tutaj.
Dobra.
Pięknie, dobra, idziemy spać.
Dobrze.
E, jak ja, jak typowy kapitan idę tutaj.
Ten pan Chlebek coś tam robi dziwnego. Y, dobra, pauza.
Panie Chlebku, proszę.
Y, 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 problemy techniczne.
W bazie.
O Boże, szybko do bazy, szybko do bazy. <laughs> Y, y, to chyba na górze, nie wiem. O nie, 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 nie. O, o, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Doszło mnie do znania, że pan e, ukradł pieniądze.
Jakie pieniądze?
No proszę pana, dostałem tutaj informację. O, proszę zobaczyć to na moim laptopie.
Proszę, proszę tu przyjść.
No, dobrze, dobrze.
Tak, widzi pan, tutaj są wiadomości, że pan ukradł jakieś pieniądze.
O, o kurde, no to chyba mnie coś wrobiło. Kurde.
Zrobiły cię? Musimy ich znaleźć.
No, a co to za krew?
Nie wiem, proszę pana, e, szybko, musimy znaleźć tego typa.
Y, dobra, y, ty, go, gościu, będziesz tu pilnować, dobra?
Dobrze.
Dobra, on tam będzie pilnować. Sz- Szefie, musimy iść chyba na akcję.
Ej, a ty mam...
Jeden.
Aha, je.
Panie kapitanie?
Kapitanie, e, jeśli jesteśmy na dachu, musimy e, wziąć helikopter.
Dobrze, dobrze. Y, y, o, dobrze, niech pan steruje helikopterem.
Nie mogę, nie, nie mam uprawnień.
Aha, do, no, no, a no to ja, bo jestem y, jakimś tam... Dobra, nieważne. Y, gdzie, ma, gdzie mamy lecieć?
Ma pan uprawnienia. E, Do banku. Słyszałem pogłoski, że on jest gdzieś w banku.
Dobrze.
Patrzę tu na, na lunetce już.
Dobrze.
Widzę go, widzę go, proszę pana, widzę go.
Dobra, mam lądować?
Lądowanie.
Dobra. Dobra, dobra. Uwaga, lądujemy.
O nie, proszę pana, jakieś zakłócenie w helikopterze.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, lądujemy, halo, halo! Yy, tam już jakaś policja przyjechała.
Proszę pana, lądowanie awaryjne, lądowanie awaryjne, bo coś się stało z helikopterem. Tutaj jakieś nie, nie ma kontrolek w ogóle, więc zniknęło to.
No właśnie.
Tutaj już policja przyjechała, więc trzeba lądować.
On tam strzela do nas, kurde.
O nie! Proszę pana, szybko!
Dobra, dawaj, dawaj karabin. Lecę do góry.
Halo, stać! Stać!
Y, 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 jeden. Okej. Okay.
Okej, dobra, e, poraziłem go prądem.
O kurde. Y,
O tak, za panu złodziej pięćset dwanaście jest dobrze.
dobrze.
Proszę pana, muszę go teraz przeszukać. Proszę odejść.
Dobra.
Proszę pana, miał bombę.
To jakiś kryminalista.
On był bardzo niebezpieczny, trzeba go stąd zabrać.
Tak. Y, dobrze, trzeba go stąd zabrać, on jest totalnie niebezpieczny.
Dobrze, idziemy z nim. Mm, trzeba tutaj usiąść. E, dobrze, lecimy z nim do naszej bazy.
A pan Maciej gdzie jest? Y, no, czeka już na nas w bazie tam. Tylko właśnie nie wiem, czemu nie pojechał, bo się spóźnił.
Dobrze. Ale chyba...
A nie, bo nie, on obraniał po prostu, dobra.
A, nie, nie.
Pana mamy, mamy jakieś, jakąś awarię.
Dobrze, dobrze.
Na szczęście tu jest już nasza baza. Dobrze, lądujemy. Y, y, źle, y, dobra, nieważne. Ważne, żebyśmy wylądowali. Tak, dobrze. Y, może już pan wysiadać.
Proszę pana? Halo?
No, no jestem już.
Y, dobrze. To y, musimy go zaprowadzić. Gdzieś tam, nie wiem.
E, Zaprowadźmy go.
Chyba to...
Ała!
<laughs> Dobrze. Y,
Trzeba go dać tu na stół. Nie.
jest jakiś dziwny.
E, <laughs> jeszcze raz?
<laughs>
Jeszcze raz go na stół trzeba dać.
Jezus Maria.
Proszę się nie śmiać.
Y, takie życie.
Dobrze, jest.
Y, y, co jest?
Dobra, nieważne.
O, wstał.
O, obudził się, obudził się.
<laughs>
Dobra. Dobra, idziesz do celi. Do celi wchodzisz.
Co jest?
Do celi proszę wejść. Do celi proszę wejść, to proszę pana.
Co jest?
No. Proszę pana, proszę wejść do celi.
Co jest?
Do widzenia. Dobra, e, misja zakończona sukcesem.
Ej, nie, nie patrz, nie patrz.
O Jezus, no chodźmy stąd.
Dobra.
Chyba odpalić piecyk, żeby mu było ciepło. Dobra, idziemy do pana Marka.
No właśnie, a gdzie on jest? X D. Miał pilnować. Dobrze, y, ja już idę.
O,
Y, w, słyszę... O, a nie, tutaj nie.
ale
Tutaj nie idziemy. O Boże. Y, idziemy, idziemy. To może tu?
gdzie pan idzie?
Y.
O, proszę pana, to jest...
Ej, pan, ej, pan Marek y, dziwnie strasznie wygląda. Ma tu coś dziwnego.
Gdzie pan jest?
Chyba zrobił przemianę jakąś.
Nie, proszę pana, proszę ten.
O, tak, to mój nowy strój. <laughs> Dobra, ja...
Nie, proszę pana, proszę usiąść.
Dobrze, dobrze.
Powinien sobie podbiję oko, ale to nieważne, ważne jest to, co się dzieje na świecie. Hmm. Na świecie dzieje się to, że coraz więcej zgłoszeń o morderstwa.
Ale proszę pana, y, jeszcze chciałem powiedzieć, że jesteśmy komandosami, prawda?
To? E, prawda. Dlatego przyniosę tu tarczę.
Czemu pan zniknął? E, dobrze, nieważne.
Jestem już?
No tak, tak, tak.
Proszę pana, to jest moja moc niewidzialności.
Wow.
No. A więc, e, przenosząc dalej temat, proszę tu podejść do mojego biurka. Panie Marku,
Tak?
e, proszę podejść do mojego biurka.
Znaczy pan, y, znaczy pan Marek, myślałem, że ja. Y, pan Marek ma podejść, czy ja?
Pan Marek ma podejść. Chciałem wam pokazać, patrzcie, ile zgłoszeń jest. I tu się podnosi linię. I to ten problem, że ziemniak jest ziemniakiem.
Co?
I, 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 i chciałem
Panie Rusku, pan się, pan jest jakiś pijany.
No proszę pana, proszę nie tego. No, to pan w ogóle nie wyzna. Dobra, idziemy na górę, bo musimy zrobić musimy zrobić więcej zgłoszeń. Dlatego słyszałem, że jakiś typ podpala domy.
Aha.
I trzeba te, temu jakoś zaradzić.
Dobra, to jedziemy. Dobrze, proszę pana. Y...
No coś tam na dachu. E, musimy zejść na dół, bo musimy zjeść jeszcze śniadanko. Chociaż jest noc, no to kolacja.
<laughs> Śniadanko na kolację. Nie, panie Marku? Tak, dobra, idziemy.
E, proszę pana, czy pan z- robił jakieś ognisko?
Y, cela się pali! Y, słuchajcie.